Cześć wszystkim, tu Monika. Zapraszam Was dzisiaj na haul spożywczy z Tesco. Idziemy do Tesco zrobić małe zakupy. Jak przyjdziemy, pokażę Wam, <clears throat> co kupiliśmy i podam Wam trochę cen. Let's go! Ok, to zaczniemy z tej strony. Woda, wzięliśmy cztery duże pięciolitrowe butelki, to euro dwadzieścia dziewięć. Yy, chipsy dwa euro, tu jest sześć paczek. O, takie jak, yy, takie jak lejsy w Polsce. Bodajże takie grubo krojone. Co jeszcze tak? Ryż dziewięćdziesiąt dziewięć centów, kilogram ryżu basmati. Papier toaletowy dziewięć rolek firmy Tesco dwa siedemdziesiąt dziewięć. Teraz co? Dwie Activie, znaczy dwa czteropaki po dwa euro. Jogurt taki zwykły, tylko oczywiście jest, niestety wziął low fat. Ten jogurt kosztuje, zaraz powiem, sześćdziesiąt siedem centów bodajże. sześćdziesiąt dziewięć centów.
Te corners to dwa euro. I petitki też, to jogurty to dla małego też dwa euro. Yy, co więcej? Takie małe avocados. Yy, takie małe awokado. Trzy sztuki. dwa euro. Ogórek czterdzieści dziewięć. Baby plum pomidorki. Takie małe. Euro sześćdziesiąt, euro sześćdziesiąt osiem. I duże pomidory, one kosztują tu duże dw-, dwa coś, czekajcie, dwa, dwa sześćdziesiąt dziewięć. Yy, marchewki, euro, znaczy dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Tak samo cukinie, po dwie pakowane, to wzięliśmy dwie paczki, osiemdziesiąt dziewięć centów jedna. Yy, jabłuszka takie malutkie, osiemdziesiąt dziewięć centów. Yy, kilogram bodajże, tak? Nie. siedemset czterdzieści pięć gramów tych jabłek jest. Gruszki, euro. Mandarynki, o mandarynki to były, czekajcie, Easy Peelers. Euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Papryki dwie, euro dwadzieścia dziewięć. Sałata osiemdziesiąt dziewięć centów. To jest yy, lodowa. Tak, sałata lodowa. Paluszki rybne euro dziewięćdziesiąt dwa. Szynka euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Tej szynki to jest ile? trzysta dwadzieścia gram. Yy, dwa opakowania łososia. Dwa opakowania łososia za, to były dwa za osiem euro. Jeden za pięć. O. Jeszcze Filadelfię. To kosztuje euro dwadzieścia siedem. dwa sześćdziesiąt trzy. To są takie jak, y, powiedzmy zdrowe batony. Skład mamy tak, czterdzieści osiem procent daktyli, y, orzechy ziemne dwadzieścia procent, rodzynki czternaście procent, migdały dziesięć procent i te orzechy cashew, nie wiem jak one się nazywają po polsku. Czy to tak samo, pięć procent, marchew trzy procent i cynamon. To wszystko.
Takie zdrowe. Czasami gdzieś jedziemy i na przykład zawsze biorę do torebki. Nawet mój synek czasami to zje. Yy, teraz jeden siedemdziesiąt pięć litra soku pomarańczowego. dwa, nie dwa euro, dwa trzydzieści dziewięć. Pepsi cztery euro. sześć puszek. trzysta trzydzieści mililitrów. Takie picie. Ja w sumie nie wiem, jak to się nazywa. Italian Sparkling Drinks. Aranciata. szesnaście procent soku pomarańczowego. To jest gazowane. To chyba taką po prostu z wodą gazowaną. O. To kosztowało trzy pięćdziesiąt chyba? Tak, to kosztowało trzy pięćdziesiąt. Co jeszcze? A, jajka, dziesięć jajek to dwa pięćdziesiąt. Guma do żucia to też ciekawe, no zobaczymy. Guma do żucia dwa euro. Cztery pączki z dżemem. Ile one kosztują? Za euro. Taki miks orzechów i owoców dwa sześćdziesiąt jeden. Długa bagietka, trochę ją zjedliśmy, to taka normalna bagietka. Euro. Taki cienki bagel euro osiemdziesiąt dziewięć. To? Dwa razy garlic baguette. Dwa razy taką bagietkę z masełkiem czosnkowym, dwadzieścia osiem centów jedna. Paczka spaghetti. Paczka spaghetti pół kilo za czterdzieści pięć centów. Dwie paczki tortellini za euro pięćdziesiąt jedna. To jest ser i co? I z pomidorami, tak? Na szybki obiad. Panini, ojejku, jaka duża paczka, dwa euro. A niby czteropak, a tu macie pięćdziesiąt procent za darmo. Sześć panini aż. Dwa euro. Mój mąż je uwielbia. Ja nie jem takich rzeczy w sumie. Dżem truskawkowy. On kosztował dwa sześćdziesiąt bodajże. Nie mogę go znaleźć teraz na rachunku. Czasami robią w Tesco promocję na niego za dwa euro wtedy się kupuje. No ale niestety teraz nie było. Niby bez dodatku cukru, ale wiecie co ma? Yy, to tak, truskawki i słodzony jest z tym sokiem z winogron. sześćdziesiąt procent truskawek i niesłodzony sok z grejpfruta, z, nie z grejpfruta, z winogron.
I jakaś tam żelatyna. A bardzo smaczne. No w sumie takie zdrowsze, nie? Niż ten to, to, sam cukier. I euro dwadzieścia dziewięć. Olej, to jest olej rzepakowy, tak? Litr. Tak, jeden litr oleju. I to wszystko. To w sumie najdrożej wyszło, wiecie co nam? Papier toaletowy? Nie, to Pepsi. A i napoje, no tak. Tak, to by było na tyle. Za całe zakupy zapłaciliśmy osiemdziesiąt, niecałe osiemdziesiąt euro. siedemdziesiąt osiem coś. Miałam voucher na siedem pięćdziesiąt, wartości siedem pięćdziesiąt, także oni nam odjęli jakby od końca rachunku. Jeszcze chciałabym taką ciekawostkę Wam podać, bo byliśmy na stacji paliw i tankowaliśmy, mój samochód jest to diesel na ropę, tak? Ropa. I diesel kosztuje tutaj euro trzydzieści jeden. To w sumie ta stacja jest jedną z tańszych. O, zawsze jest około euro trzydzieści cztery, sześć, coś ten takiego. Czyli to tak na złotówki by wychodziło cztery, nie, pięć pięćdziesiąt sześć z tego co przeliczamy. Pojawi się także na kanale y, filmik z przepisem y, na cukinię nadziewane mięsem mielonym. Cukinię, które dzisiaj kupiliśmy. I będzie gotował mój mąż, także czekajcie. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania, jeżeli Wam się podobało i do zobaczenia niedługo.